Witam Was wszystkich, ja jestem Łukasz Kowalski. Y, Możecie mnie znać choćby z tego, że jeżdżę w rajdach, y, trochę się ścigam. No oraz jestem kierowcą rajdowym C F Moto. No, na najlepszym sprzęcie się jeździ, nie? C F Moto Day, y, spotykamy się tutaj po to, aby dobrze się bawić.
Ro- rodzinny. Stojąc na kładzie, powinniście stać na kładzie i trzymać normalnie kierownicę. Nie powinno być tak, że wy jesteście tak do, do dziesięciu, ponieważ to tak naprawdę macie złe odruchy, ciężar przerzucony jest na kierownicę, a tak nie powinno to wyglądać.
Cześć, jestem Aniela, witam Was w Braniewie. A co tutaj, moi drodzy, się wyprawia? No szaleństwa. E, Razem z C F Moto i e, stworzyliśmy wspaniałe wydarzenie C F Moto Day po raz pierwszy w Polsce. E, po co to jest? No po to, żeby jeździć tymi wspaniałymi sprzętami, które widzicie za mną. E, jesteśmy po pierwszym odcinku, e, jechaliśmy no dość spokojnie, ale błota, e, górki, pagórki, wszystko jest to na traku dla miłośników C F Moto. I nie tylko, bo młodzi i, doro-, i dorosłe osoby, e, są z nami i to jest najważniejsze. Łączymy pokolenia, łączymy wszystko to razem z, w jedną całość, czyli jedna wielka pasja do miłości sprzętów U T V, A T V i motoryzacji.
Super atmosfera, super kałuże, zapraszam i walimy w błoto na nura.
Kładowiec jak brudny, to szczęśliwy, jak dziecko.
Wrażenia rewelacyjne, super, naprawdę nauczyłam się kilku rzeczy i przełamałam swój strach dzięki Łukaszowi. Dzięki, Łukasz, <laughs> za pomoc, bo bym chyba pewnych rzeczy nie przejechała. No i co, żałujcie, że was nie ma.
Pora coś zjeść. Naprawdę. Idziemy na karkówkę.
Do pana burmistrza. Rodzina Braniewa.
C F Moto Days w Braniewie. Ludzie. Łukasz, nasz kierowca rajdowy, którego już znacie z innych eventów. No, dzień dobry, Łukaszu, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słyszałem, że wczoraj ostro goniłeś w nocy.
Tak, zwierzynę po lesie.
E, jak wrażenia z eventu?
Wczoraj był bardzo fajny event. Dużo fajnych ludzi spotkałem, dużo możemy porozmawiać. Tak właśnie teraz rozmawiamy właśnie o następnym pojeździe właśnie Z osiem, Sport, więc mogę troszeczkę przekazać swojej wiedzy, więc to mi się też podoba.
<laughs> Super.
Co no, rewelacja.
Ty wiesz, że udostępnimy twoje zdjęcia, gdy jesteś cały ubrudzony. Wiesz o tym.
A one są? Gdzie są?
Są, już są powysyłane.
Aha, myślałem, że mogę skasować dyski.
Nie ma takiej opcji. E, e, Łukasz wczoraj pilnował, gdy jechaliśmy w nocnym rajdzie.
Już hakerów zatrudniłem. Tak.
E, karetka, to jest ważna sprawa. Też chciałem zaznaczyć, że zawsze jest bezpiecznie, musi być bezpiecznie. To jest podstawa tego typu zabaw. Poza tym, że gra muzyka, musi być poczucie bezpieczeństwa, strażacy, karetka. Bardzo im dziękujemy za to, że są zawsze z nami. Dziękujemy Łukaszowi za to, że tak pięknie prowadzi te eventy. Dziękujemy za to, że tak wspiera wszystkich zawodników, wszystkich ludzi jeżdżących, że dzieli się też swoim doświadczeniem. Bardzo dziękuję.
I pasją.
I pasją, i pasją, i pasją.
I pasją.
Zapraszamy Was na kolejny tego typu event. Jeżeli będziecie mieli okazję, odwiedźcie nas, oglądajcie nasze sociale. Do zobaczenia. Pozdrawiamy.
Trzymajcie się, cześć.
Hej. C F Moto Days dobiega końca. Wszystko co dobre też się kiedyś kończy. Ekipa C F Moto pozdrawia Was i zaprasza na kolejne C F Moto Days. Experience more together!